Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Yy, zaczynamy. Kawka. Uuu. Eksplodująca kawa. Dziś będzie kolejna część nieporadnika. Nie róbcie tak. To, co teraz zrobię, jest złe. I pamiętajcie, że musicie zostawić suba i łapkę w górę, bo jak nie, to was tutaj znajdę w tej grze i was spalę. Muszę przełączyć konto, bo to nie to miało być. Cyk. Takie drobne ustereczki. To będzie bardzo złe. Jeżeli się uda, to się uda. Jak się nie uda, to trudno. Hm. Ehm. Tak, tu mamy to ulepszone. Ehm, trzeba wyszkolić wojsko. Szkól to. Zaczynamy standardowo, trzeba pozbierać wszystko.
Co ja tu powinienem zbudować? Eee, oczywiście badania. Badania, badania. To tutaj mi źle prowadzi, bo ja chcę dojść do liczebności marszu. Żeby to zrobić, to muszę te badania wszystkie porobić. Tak. Chciałbym to puknąć jeszcze zanim, zanim wszystko się zacznie. No to jeszcze to bym chciał puknąć. Nie wiem, czy dam radę. Ach, za mało. Dobra. Muszę zużyć przyspieszenie na piechotę. Hm, nie mam przyspieszeń. Dobra. Zużyłem wszystkie. Teraz tak. Muszę zobaczyć sojusze. Jesteś, ten sojusz jest w randze numer trzydzieści trzy, czyli o, daleko, daleko. Ja bym chciał do, do tych dołączyć. O, twoje zgłoszenie roz, y, jest rozpatrywane. Ja się zgłosiłem już tutaj. Um, ten jest aktywny. A zobaczmy jeszcze tutaj, kto jest. Był godzinę temu, to też godzinę temu. Powinno się udać. No dobra, to trzymajcie kciuki. Hmm, sojusz. Zarządzaj. Opuść. Potwierdź. No i robimy to. Opuściłem sojusz. Tutaj jest, jest baza, którą bym chciał o, troszeczkę oskubać. Co tu mamy za wojska?
A, myślę, że na luzie. On ma czternaście tysięcy, ja uderzę dwudziestoma dziewięcioma tysiącami. Więc na luzie. Jazda! <clears throat> Dołącz do sojuszu. Zgłoś się. Zgłosiłem się. Um, dobra, zobaczymy jeszcze raz zwiat. Tutaj mamy jeszcze tego. Ten ma trzydzieści pięć tysięcy żołnierzy. Aktywny gracz. No zobaczmy, jak tutaj poszła ta walka. Czy dużo straciłem? No, dość sporo. Liderka sojuszu. O kurde, pięć milionów. Ja pierdzielę, to aż się prosi normalnie. Ojej, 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 ojej. Ten już się... Ten już się wyczyścił teraz. Ojejku. No to jest bardzo złe. Bardzo złe. Yy, I... <laughs> Tak, no.
A teraz gdyby mnie atakowali, mm, to jest kilka ruchów, które mógłbym wykonać. No to było proste i banalne, ale tego, tego chłopa nie dam rady, bo on ma za dużo. Zaraz jeszcze zobaczmy. trzydzieści pięć tysięcy wojska mogę uderzyć dwudziestoma ośmioma tysiącami, więc um, średnio. Ale gdyby mnie zaatakował, no to by stracił, więc um, zobaczymy, czy coś piszą do mnie. Nie. Dobra, to puszczamy jeszcze jednego zwiada. A teraz... <laughs> No teraz gdybym dołączył do tego sojuszu. <laughs> Przecież to by było beka w chuj. Dobra. Ej. Czemu nie? <laughs> Ojej, ale to złe jest. To jest bardzo <laughs> złe. Piszczałki małe latają. No w sumie nic nie miało ten za bardzo. Ja sobie po prostu nabijam zabójstwa. Tyle. Paliłem gościa. Dobra, zobaczmy, jakie sojusze są. A już dołączyłem. Okej, no i gitara.
Oh shit. Lecimy do nich, czy jeszcze tutaj przeatakować? Jeszcze raz przeatakujemy, żeby widzieli, że tutaj ataker przyszedł. I w ten sposób już jestem w top dwa. <laughs> Ci się cieszą. <laughs> Ja pierdzielę. Nie chcę atakować chyba. Dziwne. <clears throat> Trochę tu posiedzę. W sumie co? Po co? Czy mogę tego puknąć? sto siedemdziesiąt siedem, nie dam rady. sto siedemdziesiąt dwa. No i znowu internet się siepie. No i dobra, bo tylko to chciałem pokazać wam. Tak króciutko. Um, jakby ktoś nie wiedział, co się stało, to tak opiszę wam w skrócie. Byłem wcześniej w innym sojuszu. Spaliłem wszystko wokół. No, ponieważ jest taki mechanizm, że e, tu są te teleporty. O, i ich mam kilka, więc ja sobie przeszedłem do innego sojuszu. Tego tu, bo tu pani zapraszała. No chyba nie będę jej atakował, bo... Bo co? Bo za słaby jestem przede wszystkim, to trzeba by rajda zrobić, ono ma sporo zasobów, ale jednak mm, się nie opłaca. Nie dam rady. Mógłbym to dwunastkę y, Serakana zaatakować, ale też się nie opłaca. Szkoda mi tylko tego chłopa, bo on fajn, fajnie wygląda. Tutaj w tym sojuszu. O, jak y, seryjny zabójca. Ja bym go chciał mieć w swojej bandzie. Serio. <laughs> A ci nawet nie zarejestrowali, co ja tutaj ten. Oni sobie budują. To nie wiem, czy nie będę też ich opuszczał, ale sobie polatam jeszcze. Zobaczmy z, y, zwycięstwo. Um, zostało jeszcze y, cztery tysiące. Jeszcze raz go przeatakuję, no bo co? Szkoda nie przeatakować. No, taki średniawka ten sojusz, bo to tutaj piszę nowy znacznik, a to to wojna. O, już teraz większe straty ponosi. On go wybije do końca. Sobie podbiję trochę statystyki. Statystyki, tyki, tyki. I sobie polecę do niego, do sojuszu.
Zobaczmy raport szczegółowy.